Wady postawy znajdują się na szczycie listy chorób cywilizacyjnych. Dzieci coraz mniej się ruszają, przez co coraz częściej trafiają do gabinetu fizjoterapeuty. Jakie są najczęstsze wady postawy występujące u dzieci oraz na co zwrócić uwagę w postawie swojego dziecka? O tym opowiemy Wam w dzisiejszym odcinku. Prawidłowa postawa ciała wpływa na funkcjonowanie całego organizmu. Wadami postawy określamy wszelkie odchylenia oraz odstępstwa od prawidłowej postawy. Skutki wad postawy, które nie są korygowane, nie ograniczają się jedynie do względów estetycznych. W późniejszym okresie mogą one doprowadzać do wystąpienia silnych dolegliwości bólowych. Najczęstszymi wadami postawy, które występują u dzieci, są plecy okrągłe, plecy wklęsłe, skolioza, czyli trójpłaszczyznowe skrzywienie kręgosłupa, koślawość, a także płaskostopie. Stań proszę teraz, Lenka, do mnie tyłem. Badanie postawy dziecka rozpoczynamy od badania stopy. Najczęstszą wadą postawy występującą w obrębie stopy jest stopa płasko-koślawa. Dlatego należy zwrócić uwagę na ustawienie pięty, a także wewnętrznej krawędzi stopy. Zwracamy uwagę, czy pięta nie ma tendencji do koślawienia, a także przywiedzenia oraz na ustawienie wewnętrznej krawędzi stopy, czy nie jest ona przyklejona do podłoża. Kolejnym etapem, który oceniamy, jest ustawienie kolan. Zwracamy uwagę, czy nie ustawiają się w tak zwaną literkę X, a także czy nie mają tendencji do szpotawienia się, czy nie mają kształtu beczkowatego. Kolejnym elementem, który oceniamy w postawie naszego dziecka, jest ustawienie bioder. Aby ocenić ustawienie naszych bioder, należy przyłożyć nasze ręce od góry talerzy biodrowych. Zwracamy uwagę na asymetrię, czy jedna z naszych rąk występuje wyżej bądź niżej. Kolejno przechodzimy do łopatek. Zwracamy tutaj również uwagę na wysokość naszych rąk, czy nie występuje asymetria, a także na ustawienie barków, czy jeden z barków nie znajduje się wyżej od drugiego. Jeżeli zauważymy asymetrię w zakresie miednicy, łopatek bądź barków, należy zgłosić się do lekarza bądź fizjoterapeuty. Może to świadczyć o występowaniu skoliozy, czyli trójpłaszczyznowego skrzywienia kręgosłupa. Ostatnim elementem, oceniając postawę naszego dziecka w ocenie w staniu tyłem, jest ustawienie głowy. Zwracamy uwagę na ustawienie głowy, czy głowa jest ustawiona prosto, czy nie jest ona pochylona w jedną ze stron, bądź czy nie jest zrotowana. Stań teraz do mnie, Lenka, proszę, bokiem.
Oceniając dziecko bokiem, pierwszym elementem, na który zwracamy uwagę, jest ustawienie głowy. Zwracamy uwagę na to, czy głowa nie jest wychylona nadmiernie w przód przed klatkę piersiową, a także sprawdzamy wielkość krzywizn kręgosłupa. Zwracamy uwagę na ukształtowanie kifozy piersiowej. W odcinku piersiowym nie powinna być kifoza piersiowa nadmiernie wydrążona, co mogłoby świadczyć o występowaniu pleców okrągłych, a także sprawdzamy lordozę lędźwiową, czy nie jest ona nadmiernie wykształcona, co mogłoby świadczyć o występowaniu pleców wklęsłych. Stań teraz do mnie, Lenka, przodem. W ocenie dziecka przodem zwracamy uwagę również na ustawienie głowy. Patrzymy, czy głowa jest ustawiona prosto, czy nie jest ona pochylona w jedną ze stron, czy nie jest zrotowana w jednym z kierunków. Zwracamy uwagę na ustawienie barków, a także na ustawienie kątów talii. Czy jedna ze stron nie jest pogłębiona. Zwracamy uwagę na ustawienie kolan, czy kolana nie mają tendencji do koślawości bądź szpotawości, czy nie układają się w literkę X, bądź nie mają charakteru beczkowatego. Następnie przechodzimy do oceny stóp. Zwracamy uwagę, czy stopy są ustawione prostopadle, a także czy nasze podłoże nie dotyka wewnętrznej krawędzi stopy. Bardzo ważne jest regularne kontrolowanie postawy naszego dziecka. Szczególnie ważny jest okres w wieku sześciu siedmiu lat, kiedy dziecko przebywa w wymuszonej kilkugodzinnej pozycji siedzącej, a także okres dojrzewania. U dziewcząt przypada on na jedenasty trzynasty rok życia, natomiast u chłopców na trzynasty czternasty rok życia. Jest to okres, kiedy następuje gwałtowny skok wzrostu w stosunkowo krótkim czasie. Należy pamiętać, że rozpoznawaniem wad postawy zajmuje się lekarz ortopeda bądź fizjoterapeuta.